Dzień dobry kochani, witajcie serdecznie. Nie było mnie tu jakiś czas, miałam taką większą przerwę, dlatego że totalnie pochłonęły mnie warsztaty uzdrawiania matczynej rany, które dopiero kilka dni temu się skończyły. I przez ten czas, mimo że miałam jakieś pomysły, to po prostu nie miałam takiej przestrzeni, nie miałam czasu, żeby... Czasu i takiej gotowości też. Nie chciałam tak jakby rozpraszać tej swojej energii, chciałam się skupić bardziej na warsztatach, dlatego nie nagrywałam, ale teraz chętnie wrócę i chętnie podzielę się kilkoma rzeczami, kilkoma takimi tematami, które chodzą mi ostatnio po głowie. I to, co ostatnio tak się mocno pojawia też w spotkaniach z klientami i w tym, co ja sobie też przypominam i co się u mnie dzieje, to temat świąt i świąt z rodziną i tego, jak to w ogóle ugryźć. I super jest, jak święta z rodziną i spotkania z rodziną kojarzą nam się z czymś przyjemnym i cieszymy się na te spotkania i jedziemy z radością. Niestety w wielu przypadkach jest zupełnie odwrotnie. W wielu przypadkach, jeśli ktoś miał toksycznych rodziców, jeśli jego dzieciństwo było trudne, jeśli pobyt w domu wiąże się z wieloma przykrymi wspomnieniami i w ogóle sama obecność tam uruchamia dużo triggerów, tak? Uruchamia dużo takich reakcji ciała, reakcji naszej nieświadomości, których do końca nie kontrolujemy, one po prostu się dzieją, to może to być trudne. I bardzo wielu z nas wcale nie chce spędzać świąt w domu, a jeśli chce, to nie wie, jak to zrobić, żeby nie przekroczyć siebie, to nie wie, jak pobyć z rodziną, jak jechać i czuć się dobrze, tak? Na jak długo jechać, jak stawiać granice, jak komunikować o swoich potrzebach, jak tam być, żeby czuć się dobrze. Widziałam jakiś czas temu, kochani, kilka dni temu widziałam taki obrazek na Facebooku, taki mem. Kobieta, która zmywa okna, jest napis, no wszystko w domu posprzątane, później robi coś w kuchni, kolejny obrazek. Ciasto przygotowane, potrawy ugotowane i na koniec trzeci napis, jeszcze tylko awantura, hu wie o co i święta gotowe. Coś w tym jest, kochani, to jest tak tragicznie śmieszne, ale coś w tym jest, że bardzo często ten okres świąteczny jest pełen takich napięć, pełen nieporozumień. My mamy jakąś taką wizję, żeby to jakoś wyglądało, że coś trzeba zrobić, jakąś taką presję wewnętrzną, ale i zewnętrzną odczuwamy, że to ma być jakieś. Kochani, bardzo łatwo jest przygotować coś, ale trudniej jest przygotować się wewnętrznie na to. Bardzo łatwo jest posprzątać pokój, posprzątać mieszkanie, dom, ale trudniej jest posprzątać to wnętrze na tyle, żeby czuć się dobrze. I to jest taki, tak, żeby w ogóle czuć się <laughs> dobrze w święta, <laughs> taki dobrze z rodziną, to jest po prostu temat na 50 chyba kolejnych filmów. Ale chciałabym teraz się skupić na takich dwóch fajnych, dwóch ciekawych narzędziach, które mi osobiście bardzo pomogły w wielu sytuacjach. I teraz zdarzyło mi się kilka razy jakby polecić je na sesjach, zrobić je na sesjach i pomyślałam, że się z Wami podzielę właśnie przed świętami. I pierwsza rzecz, kochani, to chciałabym Wam pokazać, jak można odróżnić jakby to, co my sobie myślimy, to, co projektujemy na daną osobę, jakie oczekiwania też na siebie wywieramy, tylko dlatego, że ktoś jest naszą rodziną, od tego, jak rzeczywiście ta relacja wygląda. Dlatego, że my z samego faktu, że ktoś ma z nami wspólnych przodków, że z kimś łączą nas więzy krwi, to z samego tego faktu mamy tendencję przymykać oczy na pewne zachowania. Mamy tendencję do bagatelizowania swoich odczuć, emocji, do lekceważenia sygnałów obronnych, sygnałów ostrzegawczych, które mówią: ej, coś tu jest nie tak, ktoś przekracza twoje granice, ktoś jest wobec ciebie bardzo nie w porządku, czas o tym porozmawiać. Nam się wydaje, że jeśli to jest rodzic, jeśli to jest brat, wuj, tak, że nie wypada, że rodzinie trzeba wybaczać. A jeśli stajemy za sobą, tak, w sensie takim stajemy za sobą, że próbujemy to nazwać, próbujemy się temu przyjrzeć, pozwalamy sobie na te emocje, które wiążą się z daną relacją, to bardzo często pojawia nam się poczucie winy. Od razu taki moralniak wewnętrzny, bo robimy coś złego, tak? Bo to jest rodzina, bo nie wypada, bo jak ja mogę tak źle myśleć o matce, tak? Jak ja mogę do domu na święta nie jechać i zawieść oczekiwania bliskich. I już, kochani, pomijając, tak, jaka jest wasza decyzja, bo ja życzę każdemu, żeby chciał spędzać święta z rodziną, tak autentycznie chciał, tak? Żeby ta rodzina pochodzenia była tak bliska, żeby te relacje były tak poukładane, tak autentyczne, żeby można było się czuć dobrze razem. Niestety bardzo często tak nie jest i bardzo często pobyt z rodziną przez dłuższy czas wiąże się z ogromnym przekroczeniem siebie, po prostu z naruszeniem własnych granic i to jest wręcz niemożliwe. Natomiast, kochani, jeśli macie taką mgłę wokół tego, co Wam robią bliscy, jeśli czujecie, że coś jest nie tak, jeśli macie dużo trudnych emocji w związku z tym, jak jesteście traktowani przez najbliższe osoby, a jednocześnie uruchamia Wam się poczucie winy, tak? I takie poczucie powinności, bo to jest ojciec, bo to jest matka, to jest brat, siostra i czegoś nie wypada. Chciałabym Was poprosić, żebyście teraz jak tego słuchacie, zrobili sobie coś takiego.
Wyobraźcie sobie konkretną osobę. Wybierzcie taką osobę z rodziny, z którą jest Wam trudno, z którą relacja budzi pewien dyskomfort. Tak? Tam jest coś jest trudnego. Możecie mieć dużo złości, żalu, tak? Uzasadnionego bądź mniej uzasadnionego. Teraz nie jest czas na ocenę, po prostu poczujcie to. Nie? Pomyślcie sobie o tej osobie i o tym, co wywołuje w Was. Nie? Z jednoczesnym tym odczuciem, że to jest ktoś bliski Wam. I teraz wyobraźcie sobie, tak? Uruchamiając fantazję, wyobraźcie sobie, że nagle okazuje się, dowiadujecie się, że ta osoba wcale nie jest waszym rodzicem, tak? Waszą matką czy ojcem, czy nie jest waszym bratem, bo na przykład byliście adoptowani. Na przykład, nie? I wasz prawdziwy rodzic, czy wasz prawdziwy brat, siostra, tak? Jeśli to dotyczy rodzeństwa, jest gdzieś indziej, nie? I do tej pory nie wiedzieliście, ale to nie jest wasza bliska osoba. Pobądźcie z tym chwilę. I poczujcie tą różnicę. Zobaczcie, co się dzieje z wami, jak dopuszczacie taką myśl, jak sobie wyobrażacie, że ta osoba tak naprawdę nie jest waszym rodzicem. Nie ma tego powiązania, nie ma tych więzów krwi. Jak wtedy oceniacie tą sytuację? Co wtedy byście zrobili? I teraz, żeby było jasne, nie chodzi mi o to, żebyście teraz podejmowali decyzję tak, jakby to nie była wasza rodzina, ale chcę, żebyście zobaczyli tą różnicę. Chcę, żebyście zobaczyli, jak wiele zakładacie, jak wiele na sobie wymuszacie, jak wiele wydaje wam się, tak, że jak wiele oczekiwań jest, tylko dlatego, że to są więzy krwi. I trudno jest spojrzeć na relacje tak z dystansem, tak bardziej obiektywnie. Trudno jest uznać to, co tam się dzieje. Nie? Chodzi tylko o to, chodzi o to rozróżnienie. Jak bardzo ja nie pozwalam sobie spojrzeć trzeźwo na pewną relację, tylko dlatego, że to jest moja rodzina. Natomiast gdyby obca mi osoba, gdyby sąsiadka, gdyby moja koleżanka jakaś zachowywała się wobec mnie tak, jak zachowuje się na przykład, tak? Mój rodzic, mój brat, siostra, tak? Wstaw sobie, kogo potrzebujesz z rodziny, to co bym zrobiła? Czy chciałabym z tą osobą spędzać czas? W jaki sposób bym z nią rozmawiała? Pobawcie się tym rozróżnieniem, takim właśnie przeskakiwaniem. Co byście poczuli, gdybyście nagle się dowiedzieli, że to nie jest wasz rodzic? Ja, kiedy pierwszy raz tego doświadczyłam, to poczułam ogromną ulgę. Ogromną ulgę, że Kurczę, ja mam prawo być zła na tego człowieka, ja mam prawo go nawet nienawidzić, tak? Ja już nic nie muszę. To było chwilowe, tak? Bo to była ta wizualizacja, to wyobrażenie, ale to mi pomogło uznać moje emocje, zobaczyć, co tam się dzieje. Ok. I drugie narzędzie, kochani. Jeśli zdecydujecie, tak, się spędzać czas z rodziną, ja życzę każdemu z Was, żeby chciał spędzać czas z rodziną, ale w taki autentyczny sposób, tak, żeby to chcenie wynikało z tego, jak te relacje wynikają. Czasami nie da się spędzić świąt z rodziną pochodzenia w bliski, autentyczny sposób i wtedy można, tak, mamy prawo też stanąć za sobą i po prostu decydować o swoim życiu, tak? Sami wybierać to, czego chcemy. Natomiast jeśli już spędzacie czas z rodziną i przy tym wigilijnym stole, przy tym świątecznym stole będziecie w grupie osób, do których czujecie przeróżne emocje, macie pełno różnych wspomnień, pełno różnych takich reakcji, tak, triggerów też. No nie oszukujmy się, kochani, jeśli jesteśmy w święta, w domu rodzinnym, zwłaszcza jeśli już jesteśmy dorośli, zwłaszcza jeśli wiele lat minęło od czasu, kiedy my tam byliśmy, mieszkaliśmy jako dzieci i teraz mamy swoje życie, tak? Realizujemy się w jakiś sposób, żyjemy tak, jak chcemy, zmieniamy się, idziemy swoją drogą i nagle tam wracamy i nam się pełno rzeczy przypomina, tak? Zwłaszcza jeśli to dzieciństwo było trudne, nie oszukujmy się. Większość osób, tak, które oglądają mój kanał, to są osoby, które miały trudne dzieciństwo. Więc nie jest łatwo teraz wejść do tej przestrzeni, wejść do tego miejsca, tak? Sama po prostu obecność w domu, już w takim materialnym, tak, otoczeniu, w tych ścianach, w tych pokojach, już to może wywołać pewne triggery, tak? Może wywołać pewne reakcje ciała, pewne reakcje podświadomości, za które do końca nie jesteśmy w stanie wziąć odpowiedzialności, tak? Nie jesteśmy w stanie ich kontrolować, bo są właśnie nieświadome. I samo bycie wśród osób, do których mamy pełno różnych niewyrażonych emocji, może się okazać trudne, może się okazać wręcz niemożliwe. I wielu z nas wstrzymuje się, tak? Całe święta po prostu na wstrzymaniu, nic nie powiedzieć, nic nie zrobić, bo jak się odezwę, to będzie trudno, tak? A wiele rzeczy może nam się nie podobać. Czy gryziemy się w język, czy się powstrzymujemy, czy wręcz przeciwnie, jesteśmy prowokacyjni i mówimy coś, nagle nam po prostu język popłynie i powiemy coś, czego potem żałujemy.
Kochani, takie fajne narzędzie. Zanim pojedziesz na święta, zanim usiądziesz do tego świątecznego stołu z Twoimi bliskimi, dalszymi, ale z Twoją rodziną, z osobami, które tam będą, zrób sobie taką wizualizację, zrób sobie takie właśnie siedzenie przy tym stole z osobami, ale w bezpiecznej przestrzeni, czyli w Twoim mieszkaniu, w Twoim domu. I wyobraź sobie, możesz to narysować nawet, wyobraź sobie każdą z tych osób tam przy stole i zrób jak najwięcej miejsca na wszystkie trudne, na wszystkie bolesne, na wszystkie przykre, niecenzurowane, tak, niechętne emocje, słowa, jakie do tej osoby żywisz. Tak? Po prostu siadasz i tworzysz sobie przestrzeń. Myślisz sobie, ok, przy tym stole będzie moja, załóżmy, ciotka, tak? I jej nie lubię z jakiegoś powodu, tak? Uważam ją za taką, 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 a jak byłam dzieckiem, to mi zrobiła to, to i to. Powiedz to, nazwij. Pozwól sobie to wszystko odczuć i wyrazić. Wyobraź sobie, że to jej mówisz, czy przy tym stole, czy stojąc, czy pisząc list, po prostu to wyrzuć. Bo to i tak, i tak w tobie jest. I tak to czujesz. I tak masz te emocje w sobie. I teraz, żeby tam rzeczywiście móc jechać i zasiąść z tą ciotką, tak, do tego samego stołu i być autentycznym, i być takim swobodnym i nie bać się, że coś tam wylezie nagle do niej, to zrób to sobie w tej bezpiecznej przestrzeni właśnie w domu i zrób tak z każdym członkiem rodziny, nastawiając się na wyrażenie tych trudnych rzeczy, na wypowiedzenie tych trudnych słów. Bez żadnej cenzury, tak jak leci. Zwróć uwagę, że jeśli robisz to w swoim mieszkaniu, jeśli robisz to sam, sama ze sobą, to nikogo tym nie krzywdzisz. Po prostu uwalniasz ze swojego ciała, ze swojego wnętrza to, co i tak tam jest. I tak zrób z każdym członkiem rodziny, z każdą osobą, która jest obecna przy tym stole. Po prostu wypłucz się, uwolnij po prostu wszystkie te nagromadzone wspomnienia, emocje, żale, tak, żeby móc to wyrzucić w domu, na kartkę, pisząc, czy krzycząc, czy uderzając w coś, czy mówiąc na głos, tak jakby do tej osoby, ale jej tak naprawdę tam nie ma. Po prostu wyraź to, pozwól sobie na to. I w ten sposób uwolnisz to ze swojego ciała, przez co jak rzeczywiście tam usiądziesz, realnie, to tego będzie mniej, tych napięć będzie mniej i będzie też mniej triggerów. I taka jeszcze jedna rzecz, bo tytuł jest jak być autentycznym przy świątecznym stole, a to jest bardzo trudne moim zdaniem. Ja nie spędzam świąt z moją rodziną pochodzenia i powiedziałam o tym, do tej pory to było łatwe, jak byłam w Islandii, wiele kilometrów od domu rodzinnego i łatwo mi było powiedzieć, no nie spędzam, bo jest daleko, tak, nie przylatujemy. Ale powiedzieć to, kiedy jestem blisko, kiedy mogłabym przyjechać, to było dla mnie trudne, natomiast powiedziałam to W sposób asertywny, grzeczny, tak, używając moich argumentów, mówiąc o tym, jak się czuję. I jestem z siebie dumna z tego powodu, bo po prostu nie chciałam i nie chcę tam spędzać świąt i uważam, że mam do tego prawo. Natomiast jeśli już chcesz być autentyczny i chcesz, tak, na przykład dzieląc się opłatkiem, czy po prostu będąc osobą, czy składając życzenia sylwestrowe, tak, noworoczne każdej z osób. Chcesz powiedzieć coś z serca, coś prawdziwego, ale autentycznego jednocześnie, tak? Bo zobaczcie, jak często my tak życzymy sobie i takie bla, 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 po prostu wszystkiego dobrego, szczęśliwego nowego roku, wesołych świąt, jakie to jest oklepane. Jak wiele osób po prostu aż śmierdzi, jak mają tą regułkę wypowiedzieć po raz piąty przy stole, a tak naprawdę ona nic nie znaczy, tak? Patrzymy na człowieka, który powinien być nam bliski, bo łączą nas więzy krwi, natomiast jest bardzo daleki. Patrzę na człowieka, z którym być może mam wiele przykrych wspomnień, któremu nie wybaczyłam pewnych rzeczy do tej pory, a teraz mu mam składać życzenia i takie właśnie oklepane, takie proste. Zobaczcie, jak często my mówimy nie na to, jak często nas to wkurza, taka właśnie nieautentyczność. I teraz powiedz jedną rzecz. Spróbuj powiedzieć jedną małą rzecz, ale autentyczną, ale prawdziwą. Poszukaj sobie w tej całej mozaice, tak, bo te relacje są różne. Jakaś osoba mogła nas skrzywdzić, mogła nas urazić, możemy mieć jakieś nierozwiązane konflikty, ale w tej całej mozaice, tak, bo tam oprócz tych trudnych rzeczy mogły też być jakieś dobre rzeczy w ciągu ostatniego roku. Znajdź jakąś jedną rzecz, za którą możesz być tej osobie wdzięczny, wdzięczna i za nią podziękuj. Czasami to jest coś drobnego, tak? Czasami można podziękować, wiesz, dzięki, że poleciłaś mi tą książkę, tak mi była wtedy potrzebna. Albo dziękuję za ten słoiczek dżemu, bardzo mi smakował, nie? Prosta rzecz. Czasami możemy podziękować za to, że ktoś zapytał o coś, tak? Dziękuję, że jak siedziałam zasmucona albo jak długo się nie odzywałam, to zadzwoniłaś do mnie i zapytałaś, czy wszystko w porządku. To było dla mnie bardzo ważne. Taka jedna drobna rzecz, tylko ta rzecz ma być prawdziwa, to ma być coś, co ty rzeczywiście doceniasz w tej osobie. Nie wyszukuj tam nie wiadomo czego, tak? Nie musi być ta relacja naprawdę taka kwitnąca, piękna i na wszystkich frontach taka, jakiej potrzebujesz. Relacje są, zwłaszcza te bliskie relacje, bardzo często są taką właśnie mozaiką, są trudne, są dla nas ważne, ale też nas ranią. I spróbuj właśnie tak, te dwie metody, tak? Spróbuj wywalić te negatywne rzeczy w domu, w bezpiecznej przestrzeni, a później znaleźć jedną małą rzecz i powiedzieć o niej do bliskiej osoby, skoro i tak decydujesz się spędzać z nią święta.
To oczywiście, kochani, nie jest temat, który zupełnie rozwiąże sprawę naszych bliskich relacji, ale takie na teraz, na tu i teraz, tuż przed świętami. Mam nadzieję, że Wam się przyda, że skorzystacie i jeśli tylko skorzystacie, jeśli uznacie, że to jest wartościowe, to podzielcie się proszę Waszymi refleksjami w komentarzu. Będę bardzo wdzięczna i jestem ciekawa, jak u Was wyglądają święta, jak to planujecie. Dajcie znać, kochani. Pozdrawiam Was serdecznie. Bardzo dziękuję za ten wspólny rok, za to, że jesteście ze mną, za to, że słuchacie, że oglądacie, że piszecie, komentujecie. Cieszę się, że mogę być z Wami. Wszystkiego dobrego.